Idziemy zobaczyć domek mały. Towarzyszą nam Adrianna i Dawid. A3 jest to budynek nad samym morzem. Widać piękne wyspy w oddali. Przed wejściem mamy taki fajny taras, ratanowe sofy, huśtawkę, salon. Bardzo piękny salon. Kuchnia jest ze stołem na 8 osób. Dużo mamy miejsca tutaj na parterze. Sypialnia numer 1, mamy łóżko piętrowe. Sypialnia numer 2 jest naprawdę duża. Jakie piękne łóżeczka. Ubikacja. Wow, wanna w dół wchodzona. Tu jest następna sypialnia, piękne łóżko. Widoki trochę mniej. A tak wygląda widok z tego domu. Domek A3 jest naprawdę bardzo ładny. Za mną jest taki bardzo fajny basenik. Jest też taki malutki basenik, w którym można siedzieć. No i słuchajcie, najlepszy jest właśnie ten punkt programu samej plaży. Domek jest naprawdę piękny, a może będzie dla Was akurat.